dwudziestego ósmego stycznia zapraszam w niedzielę na godzinę piętnastą pod bramę straceń Cytadeli Warszawskiej. Jak co roku upamiętnimy rocznicę stracenia w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym członków Międzynarodowej Socjalno-Rewolucyjnej Partii Proletariat, czyli tak zwanych proletariatczyków. Zachęcam również do udziału w naszej akcji Zapytaj Historię Czerwoną, która nieprzerwanie trwa. Macie jakieś pytania dotyczące historii ruchu robotniczego na ziemiach polskich? Możecie je przysyłać drogą mailową na historia czerwona małpa gmail kropka com lub za pośrednictwem Messengera. Odpowiadamy na naszym profilu facebookowym. Dzisiejszy felieton zaczynam nietypowo od przygotowania prezentu dla Gagatka, który jest bohaterem tego materiału. Mariusza Kamińskiego, ksywa więzień polityczny. I właśnie więzień polityczny, organ Komitetu Centralnego Czerwonej Pomocy, reprint, jest prezentem przygotowanym przez Historię Czerwoną dla tego więźnia politycznego. Tutaj jest bardzo wiele pożytecznych, edukacyjnych materiałów, które myślę, że pan były poseł powinien sobie poczytać o rocznicy śmierci Włodzimierza Lenina, rocznicy zamordowania Róży Luksemburg i Karola Liebknechta, jak również proletariatczykach straconych dwudziestego ósmego stycznia tysiąc osiemset osiemdziesiątego szóstego roku, żeby sobie poczytał, jak wyglądały rzeczywiste represje polityczne, ale są też inne bardzo inspirujące w jego przypadku materiały. I chociażby żądamy amnestii. Kiedyś robotnicy, a nie partyjny aktyw byłej partii rządzącej żądał amnestii. Jest opisany przypadek posła Stanisława Łańcuckiego, bardzo inspirujący dla byłego posła Mariusza Kamińskiego. List od posła Łańcuckiego, również może opublikuje jakiś list, materiał, artykuł do swoich zwolenników na wolności. No i bezczelna ucieczka. Julian Leszczyński, pseudonim Leński, pisze o swojej ucieczce z sądu podczas śledztwa, które przeciwko niemu się toczyło. Ucieczka bardziej skuteczna niż byłego posła Kamińskiego. Może tutaj się trochę nauczy, jeśli chodzi o konspirację i działalność opozycyjną. Tak więc no, tutaj jest jeszcze bardzo dużo innych materiałów, innych spraw politycznych opisanych, więc myślę, że to będzie bardzo ważny materiał edukacyjny na długie, mam nadzieję, tygodnie, miesiące, a może i cały wyrok, który zostanie odsiedziany. Obiecałem, że będzie o jednym z dwóch najbardziej znanych przestępców w Polsce. I do rzeczy. Mariusz Kamiński, bo o nim mowa, to chodzący przykład antykomunistycznej patologii i degeneracji, o czym świadczą jego osiągnięcia i życiorys.
Urodził się w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym. Matka, Teresa Kamińska, działała w Zjednoczonym Stronnictwie Ludowym. Była nauczycielką pracującą w przedszkolu. Ta ciężko pracująca, uczciwa kobieta za zasługi dla oświaty w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym otrzymała Złoty Krzyż Zasługi Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Niestety poniosła klęskę wychowawczą. Mariuszowi w domu niczego nie brakowało, mógł pójść do Państwowego Liceum Ogólnokształcącego w Sochaczewie. Tam jednak po raz pierwszy popadł w konflikt z prawem. Wymyślił sobie młodzieżową konspirację. Z kolegą założył samodzielną grupę konspiracyjną Gniew. No, często fantazje młodzieży, młodzieżowe bunty się w ten sposób przejawiają. Jednak Mariusz Kamiński postanowił swoje dziwne fantazje wcielić w czyn i w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym został skazany za pospolity akt wandalizmu, zbezczeszczenie pomnika wdzięczności Armii Czerwonej, a smaczku dodaje historii fakt, że pomnik był zlokalizowany na cmentarzu, więc Kamiński okazał się wandalem cmentarnym. Trafił na rok do poprawczaka, więc w wieku szesnastu lat zdobywał pierwsze kombatanckie doświadczenia w garowaniu. Po wypuszczeniu w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim zaliczył ponowne zatrzymanie za stawianie czynnego oporu podczas demonstracji. Za to ostatecznie relegowano go z liceum. Czy dostał jednak wilczy bilet, musiał się ukrywać, iść do najgorsze, najgorzej płatnej, upokarzającej pracy? Nie. Otóż w tym krwawym okresie P R L u otrzymał ponowną szansę. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym mógł pójść na studia na Wydziale Historycznym Uniwersytetu Warszawskiego, a jednocześnie działał w Federacji Młodzieży Walczącej. Tutaj należy wyjaśnić, czym była F M W. To w zasadzie koalicja różnych luźnych grupek nie mająca oficjalnej ideologii. Jej celem było ogólnikowe organizowanie młodych. Mimo deklarowania walki o pluralistyczną i demokratyczną Polskę, część działaczy F M W zbliżała się jednak coraz bardziej w kierunku faszyzującej prawicy. W latach dziewięćdziesiątych powołali nawet na pewien czas ruch młodego pokolenia, między innymi z radykalną akcją antykomunistyczną oraz Młodzieżą Wszechpolską. Sprawdza się więc zasada, że jeśli ruch mówi jesteśmy apolityczni, to niedługo może wyskoczyć z niego tendencja ku zamawianiu pięciu piw i podobne zabawy. Propagowany dziś romantyczny mit buntowników o wszelkich poglądach, których przyciągała F M W, to po prostu mit. Ci ludzie już zaczynali robić politykę w latach osiemdziesiątych.
Kamiński zaczął również robić karierę w Niezależnym Zrzeszeniu Studentów. N Z S zrzeszał wówczas młodzież studencką, głównie z uprzywilejowanych inteligenckich domów. Podobnie jak F M W stwarzał pozory pluralizmu, jednak skręcając coraz wyraźniej ku nacjonalizmowi. Z czasów studenckich wy-, wywodzą się kontakty Kamińskiego z licznymi wpływowymi osobami. Jakie były to kontakty? No cóż, kultura działalności N Z S-u w latach osiemdziesiątych polegała na niewylewaniu za kołnierz. Dla usprawiedliwienia dodajmy, że wiele różnych innych środowisk także podobnie się wówczas bawiło. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym na życiorysie antykomunisty Kamińskiego pojawia się rysa. Jako przedstawiciel N Z S bierze udział w pracach jednego z zespołów podczas obrad Okrągłego Stołu. Nie przeszkadza mu to jednak grać niezłomnego. Na początku lat dziewięćdziesiątych zakłada Fundację Pamiętamy. To ona jest jedną z propagandowych organizacji wydmuszek, które stworzyły mit żołnierzy wyklętych. Doprowadziła do postawienia w Zakopanem pomnika watażki i bandyty Józefa Kurasia, ksywa Ogień. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim politycznie już umocowany Kamiński, wcześniej pracownik między innymi Mazowieckiej Solidarności, Głównego Urzędu Ceł i Biura Bezpieczeństwa Narodowego, obraża się na wyborców, którzy odsunęli jego opcję polityczną od władzy i śmieli głosować na Sojusz Lewicy Demokratycznej. Kamiński ma swoje powody oczywiście. W tak młodym wieku zaliczyć już pracę w kilku poważnych, związanych z władzą instytucjach, no faktycznie, skoro werdykt wyborców był taki, a nie inny, niesprzyjający, to mógł się oburzyć na to, bo zagrażało to jego bytowi. Wykorzystując bojówkarskie doświadczenia, zakłada Ligę Republikańską, której później zostaje przewodniczącym. Była to, można powiedzieć, antykomunistyczna bieda bojówka. Bieda, bo zwalczała głównie weteranów chodzących na pochody pierwszomajowe oraz przeciętnych pocho- uczestników pochodów czy spotkań Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Rzucała petardy, próbowała zakłócić przemarsze czy wyrywać transparenty. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym rzucona przez bojówkarzy petarda zraniła członka Polskiej Partii Socjalistycznej profesora Krzysztofa Dunina-Wąsowicza. Miałem wówczas okazję być uczestnikiem tej demonstracji. Duża grupa, może nawet stu działaczy P P S i innych organizacji lewicowych, ruszyła wówczas wyjaśnić sprawy z członkami Ligi, których jednak wówczas opuściła odwaga, gdy przeciwnikami nie byli staruszkowie i weterani, schronili się za kordony policji, odmawiając dyskusji. Tylko najbardziej ociągający się zgubili jakieś tam swoje przypinki czy inne emblematy.
Pamiętam, że Liga ustawiała się pod koniec lat dziewięćdziesiątych na pierwszego maja przed bramą Uniwersytetu Warszawskiego i stamtąd atakowała maszerujących w pochodzie. Z jednej strony było to nawiązanie do prawicowych bojówek. To właśnie w tym miejscu w dwudziestoleciu faszyści najczęściej atakowali zwłaszcza Żydów idących w robotniczych pochodach. Taki sam był też motyw wyboru lokalizacji ataków. Zbyt mocno naciskani i niezbyt odważni bojówkarze mogli się bowiem schronić na terenie kampusu Uniwersytetu Warszawskiego, a tam policja mogła wkroczyć dopiero za zgodą rektora uniwersytetu. W Lidze Republikańskiej Kamiński poznał drugiego członka słynnego przestępczego duetu, Macieja Wąsika. Dysponujemy późniejszymi zdjęciami właśnie z demonstracji Ligi Republikańskiej. Wąsik w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym na zadymach podczas inauguracji prezydentury Aleksandra Kwaśniewskiego. Również są zdjęcia z późniejszych alkoholowych imprez obu panów. Jak to było w latach dziewięćdziesiątych, no można się domyśleć na zasadzie analogii. W Lidze Republikańskiej, podobnie jak wcześniej w N Z S-ie, znalazło się wiele znaczących później postaci politycznych. Pochodzili z uprzywilejowanych domów, a część miała już za sobą doświadczenia na rządowych posadach i pewne kariery polityczne. Tym można tłumaczyć fakt, że policja w latach dziewięćdziesiątych była wobec nich nader łagodna. Odpowiednio ustosunkowani młodzieńcy mogli więc sobie obrażać, opluwać, obrzucać petardami weteranów ruchu robotniczego. Obstawianie przez policję demonstracji wyglądało zupełnie inaczej niż obecnie i w tej kapitalistycznej kulturze, w cudzysłowie, lat dziewięćdziesiątych na o, o wiele więcej antykomuniści mogli sobie pozwolić, depcząc pluralizm i depcząc zasady demokracji. Te działania bojówkarskie no, po prostu nie spotykały się z odpowiednią ripostą ze strony policji, a i również sami eseldowcy się zachowywali nader biernie i nie potrafili stawić odpowiedniego czoła bojówkarzom z Ligi Republikańskiej. Wspomniałem już o Fundacji Pamiętamy i początku tworzenia mitu bandytów wyklętych. To jednak w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim Liga Republikańska po raz pierwszy przyłożyła się tak bardzo do fałszowania historii, zorganizowała publiczną wystawę o tak zwanych żołnierzach wyklętych. Niektóre publikacje przypisują autorstwo propagandowego terminu ekonomiście Leszkowi Żebrowskiemu, przedstawiającemu się niekiedy pod ksywą historyk.
To, jak blisko środowisko Ligi Republikańskiej było wówczas powiązane i infiltrowane przez faszyzującą skrajną prawicę, potwierdza fakt, że określenie żołnierze wyklęci bardzo szybko przeniknęło do skrajnie prawicowych publikacji i środowisk. Wróćmy jednak do naszego przestępcy. Zadziwiające jest, że bieda bojówkarz Kamiński równocześnie z swoimi wyczynami robił karierę polityczną. Pomimo że zapewniał w wywiadach, iż Liga Republikańska jest tylko stowarzyszeniem i nie będzie przekształcana w partię polityczną, to za pierwszomajowe zadymy został wzięty na listy akcji wyborczej Solidarność i w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym wybrany po raz pierwszy do parlamentu. Czym była A W S? To koalicja polityczna różnych grup prawicowych, która przeprowadziła wiele neoliberalnych reform, których skutki odczuwamy do dzisiaj. Z jej szeregów wywodzą się politycy dwóch głównych, tak zaciekle obecnie walczących prawicowych obozów politycznych. To już jednak materiał na inny felieton. Tak więc przykład dwóch najbardziej znanych kryminalistów w Polsce pokazuje, że na antykomunizmie robiono w latach dziewięćdziesiątych kariery polityczne, w dużej mierze dzięki przyzwoleniu ze strony policji, państwa i różnych organów ścigania, a także miernej postawie i kontrakcji post-P Z P R-owskiej tak zwanej socjaldemokracji. Może gdyby w latach dziewięćdziesiątych ktoś Kamińskiemu porządnie tyłek przetrzepał, nie byłoby obecnych problemów. To jednak sfera domysłów, a tych w materiałach historycznych należy unikać. Tymczasem mam nadzieję, że były poseł Mariusz Kamiński będzie miał czas na przemyślenie swojej postawy. Widać, że antykomunizm to choroba, wiedza to lekarstwo. Mam nadzieję, że mały prezent, który mu przygotowaliśmy, pomoże w edukacji, resocjalizacji. A resocjalizacja jest bardzo ważna. Nikogo nie należy skreślać, nawet takiego Wąsika i Kamińskiego. Może wreszcie z bzdur, których się nauczyli w Federacji Młodzieży Walczących, N Z S-ie i Lidze Republikańskiej, wyrosną. Może pobyt w areszcie, rozmowa z pracownikami resocjalizacji, którzy są odpowiedzialni za więźniów, pomoże w ich wyprostowaniu i skierowaniu na normalne tory. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to subskrybujcie, polubiajcie, dawajcie łapki w górę. Od Waszych decyzji, od Waszych aktywności zależy, do jak wielu osób ten materiał dotrze. Zachęcam również do wspierania Stowarzyszenia Historia Czerwona. Możecie postawić nam kawę na Buy Coffee albo przelać pieniądze na konto. Jak zwykle też zapraszam do włączenia się w działalność Stowarzyszenia Historia Czerwona. Możecie wówczas kształtować dalsze działania w realu i w sieci.
Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym materiale.